Cześć moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Po dłuższej przerwie nagrywam dla was króciutki odcinek informacyjny. Dostaliśmy ostatnio gorącą w sumie nowinkę odnośnie aktualizacji wersji Naruto do wersji pięć zero, wchodzącej już w ten czwartek. Aktualizacja ma prawdopodobnie potrwać nawet dwanaście godzin, tak było w wersji hiszpańskiej, więc no na logowanie na pewno troszeczkę poczekamy. Wchodzi masa nowych rzeczy, tak jak zresztą można sobie tutaj zobaczyć. No, złapmy mi się tutaj. Albo zaraz sobie nie zobaczycie. Wchodzi nam pojedynek zniewolenia, co jest prawdopodobnie ręką dwa v dwa. Zmieniają się rabunki i konwoje. Z nową aktualizacją prawdopodobnie będzie można wykonać jeden rabunek oraz dwa konwoje. Wchodzi nam nowa karta miesięczna, która jeżeli posiadamy medal Jonina, będzie można kupić po prostu za sześćset sztabek. I w innym przypadku będzie trzeba doładować trzysta sztabek, żeby móc kupić kartę, która będzie kosztowała sześćset sztabek. Co jest dziwnym wymogiem, no bo zwykle i tak się doładowuje w miarę na bieżąco, żeby to kupić. Wchodzą nowe paczki mocy, wchodzą ultra umiejętności jakiegoś przywołanego, będzie masa nowych ninja, masa dosłownie wszystkiego. Bo zmienia się bardzo dużo, zmieni się meta. Wraz z skrzyniami G N W, wraz z wejściem Shizuego, Itachiego, Anbu, wraz później z Hiruzenem. Meta z tych Deidary tak naprawdę zniknie bardzo szybko, wejdą bardzo szybkie teamy. Będzie naprawdę fajnie. Jedyne, co mi się nie podoba, to tempo, tak? No na, w angielskim mieli faktycznie cztery zero i to wszystko w miarę stopniowo wchodziło. Jako że u nas wchodzi od razu pięć zero, tempo, w jakim my będziemy wszystko dostawali, boję się, że może być troszeczkę za duże. E, że będzie pewny moment, że po prostu co tydzień, co dwa będziemy dostawali no rzeczy, które będą konieczne tak naprawdę do kupowania, żeby utrzymać się w rankingu, w mecie. Co, co jest przerażające, bo wiąże się z naprawdę dużymi wydatkami. Boję się tak naprawdę, że granie free to play będzie w jeszcze większym stopniu yy, tak naprawdę deklasowało się względem pay to winów. Zrobią się jeszcze większe różnice, ale miejmy nadzieję, że się mylę, że jakoś to tutaj da się rozgraniczyć. Teoretycznie więcej kuponów da się tutaj uzyskiwać. Ja oczywiście zawsze zakładam, że karta miesięczna to jest free to play. To nie są duże wydatki, to są wydatki po prostu bardzo opłacalne, więc Jeżeli mamy wydać sześćset sztabek i codziennie dostawać sto kuponów, jest to opcja świetna. Bardzo nie możemy też w sumie, no też nie chcę tutaj, mówię, narzekać, narzekam tylko ze względu na to, że boję się natłoku tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o wszystkie nowe eventy, postaram się dla was to omawiać, postaram się w dalszym ciągu wrzucać aktualizacje. Jeżeli chodzi o opłacalne eventy, jeżeli chodzi o wymiany, postaram się oglądać za metą, jak to będzie wyglądało w pięć zero, jakie teamy są bardzo silne. Także wszystko zależy od tego, jak czas mi pozwoli. W ostatnim tygodniu tak naprawdę mam tego czasu bardzo niewiele. Robię sobie obecnie prawo jazdy, uczę się jeszcze języka rosyjskiego, mam masę zajęć, yy, ostatnio sporo wyjazdów. Ciężko mi po prostu zagospodarować chwilę nawet na to, żeby normalnie sobie coś przysiąść, nagrać. Yy, więc tak jak mówię, no ja mam masę materiału, jeżeli chodzi o Naruto, wszystko jest po prostu do obrobienia. Będę miał jakiś luźniejszy dzionek, przysiądę, po prostu poświęcę na to troszeczkę i w miarę jakoś tam po dwa filmiki dziennie postaram się wrzucić, żeby troszeczkę było tego materiału na jakiś czas. Także moi drodzy, w ten czwartek wyczekujcie aktualizacji wersji Naruto na pięć zero. Nie spodziewajcie się, że serwery będą zbyt szybko włączone. No ale jak już się wejdzie, to naprawdę będzie drastyczna zmiana. Także moi drodzy, widzimy się najpóźniej w czwartek, bo jeżeli wejdzie pięć zero warunkowo po prostu nie wrzucę starych filmów, tylko po prostu na bieżąco siądę z aktualizacją. Te stare rzeczy po prostu z czasem sobie się wrzuci. Aktualizacja na pewno jest w dużym stopniu tutaj yy, rzeczą priorytetową. Także moi drodzy, wyczekujcie kolejnego odcinka. Widzimy się najpóźniej w czwartek. Trzymajcie się. Cześć.